Siemaneczko wszystkim, z tej strony Hansolo i dzisiaj ze mną są
Ja mam siemanko.
90. Adventures.
który ma echo, Pirat, Pirat,
On chyba nie ma mikro.
Pirat będzie cicho i Projon, przywitaj się, nie bić się,
Ale miecz! Ej, bije mnie!
nie bić się.
No. Ale zamieszanie.
Dobra. 3, 2, o Boże, już, dobra.
Dobra.
I to są Kwadratowe Wojny. Zapowiadałem tą serię na moim kanale i co? Tak. Wszyscy, co są w czerwonych, piszą D, małe D.
D.
God. No piszcie, piszcie czerwoni. Nie jest tak. D, D, D. Pirat Blue jest? Aha, no faktycznie. Zmieńcie mu nick. Zmieńcie mu nick. No coś muszę.
Koniec?
Dobra, ja mu zmienię.
Ja zmieniłem.
Już? Pirat nie ma nicka.
<laughs> Lol. No nick, pirat i coś tam.
Dobra.
Jakie masakry. A to wojna chyba.
Dobra. Wiecie, zrobimy tylko dwie. I co? Zaczynamy.
Ale na czym to polega?
To są, jak mówiłem już, Kwadratowe Wojny i co? Niebiescy się przenoszą na kanał niebieskich, czerwoni zostają. Dobra? Więc Rad włącz. I ty, pirat też.
A ja jestem na
I Projon też. Projon też.
To ile nas zostało?
Teraz jest na czerwonych 3 i niebieski teraz też 3.
4. 4 na 6. Brakuje rośliny chyba duby. Dobra, idziemy.
Ej, dobra. Czwarty.
Idziemy.
Dobra.
To był.
Przepraszamy, ale no.
Ej no.
Dobra.
To jest nas do dwóch.
To Cybus.
Dobra, chodź, idziemy.
Cybus. Dołącz do nas. On jest mikro.
Ale on nie jest z nami.
On jest z nami. On jest czerwony.
Dobra, chodź, idziemy.
Aha, on się przeniesie sobie też. Dobra, to już nie.
No dobra, to chodźmy. I też jesteś szefem gildy ty, nie?
Ja jestem.
Czemu tak?
Taki klimacik. To tam.
Czemu to jest niebieski?
Mi się podoba ten tekstur pack. Taki stary dzięki tryb. Ta fajny tekstur pack. Ty jesteś? Chodź, jeszcze jedno drzewko. O, wziąłem ci drewna. Lak, czy zbugowałeś się? Zbugowałeś.
Nie, ja pisałem sobie. No,
Ale to sypanie.
tak?
Dobra, chodź, lecimy dalej. Tepnij go, chodź, gdzie ty poleciałeś? Tam, gdzieś ty poleciał? Tam.
Ale czemu były?
Chodź, dobra, chodź, chodź, lecimy. Nasz gość frakcję wywalił. Ale jest siła. Ale... Kopamy. Dobra, nie tnijmy już tak, żeby wystarczy tyle i chodźmy ten. Daleko stąd.
Chyba trochę trzeba pozbierać.
Dobra, ja mam 16, chodź.
Nie ma też paru. 10, a jest na 6, w sumie już dwa. Dobra, ja mam 12 drewna. Ja mam wyłącz.
Dobra, chodźmy. To jest. No co mówię, nic nie rozumiem.
No to podbuduj, tylko wyłącz to sobie wyłącz.
Tak? Chodź, lecimy daleko stąd. Ale ale.
No, ja mam drewno.
Dobra, ja mam 18, ile masz ty?
Ja sobie drewno.
Ej, czemu stoisz w miejscu? Tam. Chodź, chodź. Ale ten serwer laguje. Ej, lepiej się chyba przerzucić na Skype'a, bo wiesz? Czemu wy stoicie w miejscu? Halo? Ja pierdzielę.
To powiem.
Ale lagi. Ja pierdzielę. Bagna.
Ale ona słyszy na TS-ie.
Ale, no wiem, ale lagi. Lagi, że chuj.
No, złoć drewna.
Dobra, chodź. <laughs> Masz jedno, bo chcę mieć równe 20. No dobra, chodź, idziemy.
Zbugowałem się.
O, woda, żal. Czekaj, to będzie gdzieś tam. Dobra, chodź, idziemy.
Czekaj, bo lagi są.
No wiem, mówiłem właśnie.
O, pucybus idzie.
O, ja pierdzielę.
Dobra, chodź. Jezus. Dobra, chodź. Hanek.
Dobra, musimy gdzieś iść.
Tu może jakąś wieżę zrobimy, a nie? Na Skype'a?
Na Skype?
No, laguje.
Dobra, możemy się przenieść na Skype'a.
Dobra, to robimy cięcie, dobra?
Dobra, ja zrobię...
Też robię cięcie. Dobra, to ja się na Skype'a przenoszę. Czekaj, ja ci robię cięcie. Po przerwie się widzimy. Dobra, witajcie po przerwie, już wszystko ogarnęliśmy sobie. Skype'a laguje chyba już nie będzie. Chyba. Przynajmniej nie powinno, zaraz będę głodny. I zaraz...
Ja już jestem. Pucybuś też jest, już może mówić.
No, i zaraz zginiemy. Znaczy ja zginę, bo jestem głodny.
Ja mam...
Co masz?
Owce tam. Konik!
Nie mam sprinta, czekaj, nie mam sprinta.
Konik!
Ja. Ja ten cyk... Ej, a ja nie mam sprinta.
Też nie mam.
Lol.
Świnka tam jest.
Świnka! Zostaw tu świnkę, Cwelu, to moja świnka! O, świnka? Ej, to owca.
Hanek tak stanie, bo ja nie wiem, gdzie jestem.
No wiem, moja świnka. Nie!
Podzielmy się tym łupem.
Nie wiadomo ile drzew.
Dwa. Założy się. Mówiłem, że dwa. Daj jeden.
3.
Daj jeden. Daj jeszcze Pucybusowi. Daj. Daj, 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 daj.
Ludzie, nie dzwońcie na live'a mi, bo... Dobra,
Nie wchodźcie mi na lewe, bo nikt nie ogląda.
Ja bo zrobienia dla smok ognia.
Tam jest kolejna.
Znowu nie mam sprinta, lol.
Ja mam.
Moje!
Han, czekaj na mnie! Han!
Ej, Rajmano, zgubiłeś się?
Han. O, tam za nami.
Tak, zgubiłem się.
Za tobą!
Widzę cię. Plecy. Już świnie zabiłem strasznie.
Plecy w wodzie. Ja pierdzielę, nie ma sprinta. O, mam mięsko 3.
Ukradłeś mi.
Masz jedno. Han. Masz jedno. Rzuciłem ci tam.
Gdzie?
Chodźmy. No tam, chodźmy.
Gdzie?
O, ci, jakoś ogarniemy wieżę albo coś. O, świnka.
Ile świnie?
Ja idę po tą drugą, ty idź po tą pierwszą. Utop się!
Widzowie teraz, co byście chcieli, żebyśmy zrobili? Zamek czy wieżę?
Wieżę.
Zamek.
Ale...
Żamek, wieżę.
No to piszcie widzowie na live.
Ej, Han, gdzieś ty polazł? Han, gdzieś ty, co ty robisz? Han, co ty robisz?
Grzybek.
O, no wiem, ja też mam jednego. Miałem. Ej, Han, co ty robisz?
No, potrzebujemy może jakiegoś kobla.
Dobra, weź mi załatwić jakiś kilof albo co, mieczyk.
No to...
Na świnki. Chodź, dam ci jedno mięsko. What the fuck?
Ja mam bogaty światem.
Ej. Macie.
To zrób to jeden Robię kilo. Tylko jedna osoba, tylko jedna osoba.
To ja robię, to ja zrobiłem. Albo nie, zrób, dobra, zrób, Han robisz ty? Han robisz ty?
Mogę zrobić dwa.
To ja czekaj, ja robię, ja zrobię tego jednego drewnianego. Czekajcie, ja zrobię jeden drewniany i wykopię wam tego kobla.
Wykop kobla sobie.
Już się idę kopać.
Ale nie rób tego kilów, no general. Czekaj, wykopię 9. Robię tu robimy basen? Nie, bo za blisko to jest. Masz.
Mamy co to jest tutaj?
Rzuciłem 3.
Ale dobra, trochę tu pokopiemy i będziemy się stąd zwijać.
No. Ej, patrzcie, cave, ej, cave, ej, a nie, to nie cave, to zbugowane.
Żelazo!
To jest taka nasza, taka baza ta, taka baza, taka. Spokojnie, Han, podzielę się. Odejdź stąd, odejdź. Spokojnie, Han, podzielę się. Chyba.
Nie, mały, mały ten.
Ej, to jakaś taka baza tam? Taka baza, jakby to powiedzieć, taka baza, nie wiem, taka na chwilę?
Tak. Można tak to nazwać. Co masz 5?
Żelaza.
Wyczekam się na live, bo to będzie nudny Minecrafta. Kopanie, bo ja mam wiecie.
Konik. Przygłośnij się trochę, bo nie rozumiem nic.
Aha, Adventure nagrywa. W ogóle jeżeli większość osób nie wie, to Kratz to Adventure.
Tak?
Kratz to Adventure.
To jest adventure.
Adventure.pl nie kojarzysz pewnie.
No nie.
Adventure.pl to Kratz.
No wiem.
Wrócę na odcinku, przepraszam was, ale zapomniałem robić
Czekajcie, czekajcie, zaraz wracam, czekajcie, zaraz wracam. Ja jestem.
Ale wiecie, że noc idzie? Może byśmy się tu pierwszą noc przetrwali.
Tylko musiałem zmienić sobie Minecrafta, wiesz? No może, ale masz łóżko. Ale one nie spadną z góry, te potworki?
Nie, zatamujemy.
O, węgiel!
Węgiel właśnie.
Zostaw węgiel, bo ja mam żelazo. Konik.
O, gravel.
Co tam będzie?
Ej, chodźcie, może się tutaj osiedlimy.
Ej, bo tu myślę, że to jakiś kraj będzie.
Chodź, ja tu zrobię patyki. Pochodnie może.
A fajnie FPS się ogarnęło, jak dałem większy ekran.
Ale ładny ma.
No, tak nie fajnie, nie? Tak nie artystycznie to wyszło. Ale tu byśmy nawet mogli taką wieżę zrobić, nie? Patrz. Patrz, tutaj zrobimy taką wieżę, no nie? Będzie wyjście do góry, a tu będziemy mieć takie główne, wiesz, takie główne centrum dowodzenia, wiesz.
Nie. To tylko są pierwsze wykopaliska.
A to by było dobre, no okej, dobra. Potem jak znajdziemy ich zamek, jak się będziemy nawalać? Nie wiesz, nie?
No, ogólnie Wojny będą tak, że ja będę strzelał z wasi...
Dobrze. Albo na spawnie może. Gdzieś koło spawnu.
Nie, bo wojny...
Ty mam 12 żelaza mam. Co się mu zrobiło?
Cybus. Nie wiem.
Kucyk. Wypaliło go.
Ej, dobra. Zostajemy tu, czy podróżujemy?
Zostajemy. Ej, zostawcie moje żelazo, zostawcie moje żelazo.
No, nasze, bo
Dobra, ale jeszcze zrobić kilof i ten, i mieczyk.
ja właśnie robię sobie.
Ale ja żelazne robię.
A ja stąd.
Nie, czekaj, najpierw to moje żelazo. Czekaj, ja sobie najpierw zrobię, potem sobie zrobię sam, potem co sobie zrobisz po sobie.
Ej, Cybus.
Bo zaraz będę miał ten, też miał. Jeszcze trzy żelaza, jeszcze potrzebuję trzy, dwa.
Czekajcie, jeszcze tylko zrobię.
Też napisał, ale ja nie. Ej, dobra, macie 8 żelaza w piecyku, zaraz będziecie mieli.
Daj,
Macie, to już jest wasze.
5 żelaza.
No zawsze coś, nie? Kilofy sobie zrobię dwa, jeszcze te. Idziemy kopać.
Co ty masz tyle węgla, jeden?
Ja? No wykopałem tam z tobą wtedy, jak kopałem węgiel.
Ja
Tyle miałeś. I dobra, to trzeba jakoś tak fajnie ogarnąć. Zróbcie sobie miecze. Albo kilofy, nie wiem. Czekaj, to jest 8 żelaza, to starczy na dwa kilofy i na jeden miecz.
Ja już jedno, bo ja sobie zrobię kilof znowu.
O, węgiel. No to będziesz miał tylko kilof ten. Czekajcie, ja tu mam ten, ja tu mam...
Reszta żelaza na potrzeby.
A może zrobić miecz albo kilofa, jak chcesz. Ej, Kucybus, chcesz miecz czy kilof? Masz w piecyku żelazo. W piecyku masz. Tam masz w piecyku żelazo, chcesz? Ma.
Dobra. Ja już jestem uzbrojony.
Ja też jestem.
Tu mam jakiś mob ładny.
To jakieś jedzonko by się przydało.
Jaki ten księżyc jest ładny.
Gdzie? Jak ty go widzisz? Jak ty go widzisz? A przecież tu nic nie ma. No nie ma tu nic. A czekaj. Ty pewnie grasz na tym. Ja gram na krótkim. Ty grasz na normalnym czy na jakim? Fajny. Taki kulisty, nie? Mhm, coś rozłączyło. Chwilę, zobaczymy. Coś rozłączyło.
Ona mi rozwaliło tego, neta. Neta mu rozrypało. LOL.